Z tej strony Kuba z kanału P N T C M Z Football i na tym odcinku pomyślałem, że razem z firmą T-Mobile rozpoczniemy nową serię na kanale, mianowicie będą to scenki piłkarskie i na pierwszym odcinku zaprezentuję wam pięć flag kibica. Myślę, że w sumie będzie super, jeżeli zostawicie łapeczkę w górę, ponieważ starałem się, żeby jak najfajniej wyszedł ten format, żeby jak najbardziej profesjonalnie było wszystko nagrywane, ujęcia. Dlatego zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli pod tym filmem będzie ponad trzydzieści tysięcy, to automatycznie wrzucamy na kanał kolejny odcinek z tej serii. Oczywiście zostawcie subskrypcję, ponieważ bardzo mnie to motywuje do nagrywania. Jeżeli już ty jesteś na tym odcinku, a jeszcze nie subskrybujesz, to w tym momencie kliknij tą subskrypcję. I myślę, że nie musimy zbędnie przedłużać. Wpadajcie jeszcze na moje social media, Instagrama, który jest podany tutaj, Kubazak Podłoga, i lecimy z odcinkiem. I co my zrobimy? Mecz już się zaczął, już chyba cztery minuty trwa, a my nie wiemy nawet, kiedy ten pociąg pojedzie, bo spóźnia się już jakieś dziesięć minut.
No stary, a widzisz tu jakieś tablice, żeby można było zobaczyć w ogóle, kiedy on będzie?
No nie ma, nawet nic nie mówią na ten temat.
Weź może w internecie zobacz.
No to czekaj, ja nie wiem, gdzie ja to mam sprawdzić, ale zobaczymy. No przecież pisze szesnasta pięćdziesiąt pięć, a tego pociągu nadal nie ma. No i co my mamy zrobić?
Ej stary, stary, zobacz, chodź ich spytamy, czy odjechał.
No dobra, no to dawaj.
Ej, sorry, nie wiecie, czy może pociąg do Warszawy Wschodniej już odjechał?
Właśnie nie wiemy, ale, ale mecz oglądamy, wiesz?
To jaki jest w ogóle wynik?
Na razie zero zero.
A jak wy w ogóle macie taką szybką transmisję?
Mamy wideo bez limitów danych w T-Mobile na kartę.
Fajnie w sumie. Ej, a możemy się dosiąść, żebyśmy razem poczekali na pociąg?
Pewnie, siadajcie, Dobra, dzięki.
No kurde.
Ty stary, a ty nie jesteś youtuberem?
No jestem, no. Później ogarniemy jakieś zdjęcia, jak będziesz chciał, ale teraz musimy mecz oglądać.
Ej Kuba, która godzina?
No za pięć piąta. No zaraz.
Ej, kurde, serio, nie zdążymy na mecz, przecież za zaczyna się już za chwilę.
No ale co my mamy zrobić? No nie przeskoczymy tych korków.
Ej, ty nie mówiłeś ostatnio coś o nowym internecie?
No w sumie mam tam jakiś ten nowy pakiet. Ty, no w sumie możemy spróbować transmisję zrobić na żywo.
Ty, to spróbuj.
Ty, dobra, to dawaj, lecimy.
Ej, dawaj, odpalaj.
Odpal. Ty, stary, skąd masz taki internet?
No mam wideo bez limitu danych, T-Mobile na kartę.
Fajnie działa.
No fajnie meczyk można pooglądać. Dobra, to jeszcze parę minutek roboty, wszystko praktycznie skończone i można na spokojnie iść odpalać meczyk.
Cześć. Proszę, kilka rzeczy dla ciebie do przejrzenia.
Cześć, co ty robisz?
No, wiesz, wszyscy wyszli, tutaj jest kilka dokumentów, które chcielibyśmy, żebyś przejrzał.
Ale ja miałem iść na meczyk oglądać, no.
Nic nie poradzę, wiesz, niestety szef y, kazał to zrobić. Mamy szybki deadline, więc wiesz, jak najszybciej.
I co, to wszystko mam przejrzeć?
Niestety, no wszystko, nikogo już nie ma. Także godzinka i do boju.
No i co ja mam teraz zrobić, jak ja miałem meczyk oglądać? Chociaż w sumie mogę sobie spróbować transmisję odpalić i nikt nie zauważy, sobie tu położę telefonik.
No widzicie, meczyk można sobie zawsze fajnie obejrzeć, szczególnie jak mamy wideo bez limitu danych w T-Mobile na kartę. Mam nadzieję, że taki format filmu się Wam podoba. Zanim przejdziemy do kolejnej scenki, chciałbym Wam pokazać wyzwanie Bońka, ponieważ ogromnie dużo ludzi prosi mnie o to, żebym zrobił, podjął się tego wyzwania, też nawet jakieś kanały nagrywały nominacje na mnie, dlatego postanowiłem, że zrobię to właśnie teraz. Na szybko, żeby po prostu było, więc myślę, że możemy zaczynać. Piszcie komentarze, czy się Wam oczywiście podoba, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i lecimy. Dobra. Było.
Było.
Myślę, że tak naprawdę nie ma co kombinować, nie ma tutaj po co robić jakichś różnych trików. Chodzi tu właśnie o ten główny zamysł pana Zbigniewa Bońka, aby zrobić te symboliczne pięćdziesiąt żonglerek. pięćdziesiąt było i myślę, że w sumie możemy przenosić się do kolejnych scenek. Lecimy. Chodź. Ty, bo mamy dziesięć minut do meczu, dawaj, idziemy do pubu, zajmiemy sobie wcześniej miejsce. Można?
Panowie, niestety pełno.
Jak to? No?
No nie wejdziecie, nie ma szans.
Ale dziesięć minut do meczu jeszcze.
No ale widzicie, pełno, wszyscy czekają.
To co my mamy zrobić? Jak my mecz chcemy oglądać?
Nie no panowie, nie ma szans. Wszystkie stoliki zajęte, miejsca stojące też, ogródek pełny, więc bez opcji.
Ty, przecież chwaliłeś się, że masz wideo bez limitu za piątaka.
Ty, no racja! A w T-Mobile na kartę można oglądać bez limitu danych, bez obawy, że stracimy gigabajty. Ej, serio, spoko opcja. Dawaj, lecimy oglądać.
To spoko ten internet.
No w sumie możesz wpaść na t mobile kropka p l i tam masz wszystko rozpisane, jak sobie ogarnąć takiego neta.
No i teraz okazja Cristiano Ronaldo!
Dobra, pizza jest.
Ej, no to stary, jeszcze zrobię kawę.
Dawaj, robimy.
Lecimy na meczyk.
I lecimy dokładnie. No to odpalamy meczyk. Czemu to nie działa?
Ty, no mecz się zaraz zaczyna.
Ej stary, co mamy zrobić, jak już się w sumie...
No serio.
Ciekawe, która jest w ogóle godzina? Za minutę jest mecz.
No to co my teraz zrobimy?
No nie wiem, pierwszy raz taką sytuację mam, no.
To nie wiem, zobacz na telefonie może.
Ty, w sumie mam dobrego neta, można odpalić transmisję.
Dobra, stary, wyłącz ten telewizor.
No masz rację.
Ej, Kuba, a ten mecz się nie będzie zacinał?
Nie, bo mam wideo bez limitu danych w T-Mobile na kartę. Kochani, na koniec informacja o konkursie, w którym już teraz możecie wziąć udział na Instagramie. Pokażcie, w jakim nietypowym miejscu oglądacie wideo, zróbcie zdjęcie lub film, dodajcie hashtag wakacje bez limitu w treści posta, jak i w grafice. Następnie oznaczcie T Mobile kropka P L. Pamiętajcie, możecie wygrać jeden z siedmiu smartfonów Sony Xperia X A dwa. Powodzenia!